W dniu dzisiejszym montujemy urządzenie Pedal Box w Audi A cztery, benzynowy silnik jeden osiem T F S I. Produkt, który będzie montowany w tym Audi, to produkt niemieckiej firmy. Oczywiście posiada wszelkie certyfikaty dopuszczające go do ruchu ulicznego. Najważniejszym atutem tego produktu jest łatwość jego montażu. Może to wykonać każdy samodzielnie we własnym garażu, nie potrzeba żadnego wyspecjalizowanego zakładu. Pedal Box posiada trzy tryby, dzięki którym można sterować dynamiką samochodu. Tryb Eco pozwala zaoszczędzić paliwo, natomiast mamy jeszcze do wyboru tryb Sport i Sport Plus. Jak wiadomo, Sport Plus pozwala znakomicie poprawić osiągi, y, samochodu, w którym jest zamontowany. Urządzenie Pedal Box doskonale nadaje się do samochodów zasilanych, y, gazem. Instalacja gazowa oznacza spadek mocy, nie w przypadku Pedalboxa, który niweluje odczucie spadku mocy. Za chwilę będziecie Państwo mogli się przekonać, jakie efekty daje zastosowanie tego urządzenia.
Rozpoczynamy tekst e, zamontowanego już urządzenia Pedal Box e, w samochodzie Audi A cztery jeden osiem T F S I. Na razie urządzenie jest wyłączone i takie zostawi-, zostawiamy. Sprawdzimy, jakie jest przyspieszenie fabrycznego tego samochodu od zera do stu kilometrów na godzinę. Stop. Zaczynamy drugi test. Ten sam samochód. Włączamy tryb Sport Plus i jedziemy.